Cześć, witajcie, witam Was w kolejnym odcinku z World of Tanks. Moi drodzy, dzisiaj dwie bitwy wasze. Kolega Fonfi 132 z klanu G13 na ISU 122, czyli pojeździe, który był na aukcji. Jeden pojazd, który był na aukcji, widzieliście, na jakim gra wyposażeniu. Mamy tutaj też racje bojowe. Co do samego pojazdu, moi drodzy, ja przygotuję dla Was materiał z moich bitew, więc tu o samych czołgach nie będę, o samym TDK-u nie będę aż tak bardzo się rozgadywał. Co do wyposażenia, co do wszystkiego, wszystko to potestuję i w swoim czasie oczywiście film na kanale się pojawi. Wróciłem sobie po weekendzie, ogarniając swoje sprawy, wziąłem kawkę, usiadłem jak zawsze do poczty mojej, gdzie przesyłacie mi powtórki, no i dostałem tam kilka powtórek z tym ISU 122, no bo to jest w miarę nowy pojazd. Mówię, dobra. A akurat też odpisywałem na komentarze i było tam komentarz pod którymś z filmów, że Dedu, dlaczego nie było materiałów z aukcji? I korzystając też z tego, że właśnie te pojazdy dostałem, to trochę przybliżę wam kilka rzeczy, bo może niektórym takie wyjaśnienia są potrzebne też na przyszłość. Tutaj kolega miał akurat bardzo fajne losowanie na szóste tiery. W skrócie uważam, że ISU 122-2 to nie jest najlepszy TEDek ósmego poziomu i na pewno jest dużo lepszych TEDeków, dużo bardziej uniwersalnych. Natomiast jest to kolejny pojazd, który w niektórych sytuacjach jest bardzo rakowy. I no na pewno jak będziecie sobie szóstką czy siódemką i wyjedziecie pod kolejny pojazd, który wam potem może was odesłać do garażu na salwę, albo jak jesteście lekko obici, po prostu was dobić, to nie jest dobra rzecz, która akurat tej grze jest potrzebna. Natomiast jak gracie samym tym pojazdem, no to ten pojazd to jest strzał z dwóch luf. Tak w skrócie i tak strzelać polecam. Fajna staba. Ja gram akurat z turbo, ale do tego też oczywiście wrócimy. Więc co do samego wyposażenia, no to zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Bo też przetestuję różne warianty. Tu widziałem akurat właśnie takie są tu moduły różowe, też w niektórych powtórkach widziałem moduły eksperymentalne, więc wszystko kwestia, jak zawsze, kwestia indywidualna. Co do samych aukcji, no to oczywiście też już przyzwyczailiśmy się, że Wargaming raz na jakiś czas te aukcje daje. Zazwyczaj daje po operacjach świątecznych, żeby wyciągnąć od nas zasoby. Też prawdopodobnie należy się spodziewać jakiegoś warsztatu, który również jest bardzo dobrym odsysaczem zasobów od społeczności WOTA. Podczas tej edycji aukcji muszę przyznać, że troszeczkę się zawiodłem, bo Wargaming zrobił aukcję tylko za złoto i za kredki, o ile się nie mylę.
Były dwa nowe pojazdy, właśnie ten, który tu widzicie, czyli ISU-122 i BZ, kolejna dyszka chińska z dopalaczami, o której być może kiedyś zrobię materiał, ale nie mam parcia na dziesiąte tier, jak wiecie, bo od jakiegoś czasu nie lubię na dychach za bardzo grać. Było pytanie a propos właśnie, dlaczego nie było materiałów. Po pierwsze, ja wielokrotnie mówiłem i powtórzę, nie zawsze jestem w stanie nagrywać wam materiały z dnia na dzień. Nie zawsze siedzę przy kompie, nie zawsze jestem na bieżąco. Zazwyczaj jak sobie popatrzycie też na daty moich filmów, kiedy były nagrywane, a kiedy są publikowane, to ja po prostu jak mam czas, siadam, nagrywam powtórki, swoje bitwy, wasze bitwy, by potem w miarę możliwości codziennie jakiś film, jeżeli oczywiście uda mi się takie zasoby zrobić, codziennie jakiś film się na kanale pojawił. Nie jest to na bieżąco, bo po prostu ze względu na to, że jak wygląda moje życie prywatne, zawodowe, no nie mogę sobie na to pozwolić, przynajmniej nie do momentu, jak nie zostanę full-time streamerem, o ile kiedykolwiek zostanę. A druga sprawa też, no ja mam 30, zaraz będzie 7 lat. W moim życiu są czasami rzeczy ważniejsze niż siedzenie i granie na komputerze, czy siedzenie i śledzenie wszystkiego 24 godziny na dobę. Na tyle, na ile mogłem, jak były aukcje, no to wrzucałem na przykład wam w zakładce społeczność czy na media społecznościowe linki do materiałów z czołgów, które wcześniej miałem. Tak zrobiłem z T22SR-em, tak zrobiłem z TL7, o WZ Huilin zapomniałem akurat, bo po prostu byłem poza komputerem. Kolejna też rzecz, jak śledzicie innych community kontrybutorów, czy w ogóle twórców z polskiego WOTA, to pewnie zwrócili, i nie tylko polskiego, to pewnie zwróciliście uwagę, że u największych osób filmy pojawiły się wcześniej, czy najwięksi gracze, jeśli chodzi o youtuberów czy streamerów WOTA, mieli dostęp do tych czołgów po prostu wcześniej, dlatego że Wargaming już jakiś czas temu podzielił ludzi, którzy z WOTem są związani poprzez streamowanie kanału i tak dalej, na pośrednich, czyli takich jak ja, community kontrybutorów, mniejszych graczy z mniejszą widownią, z mniejszymi zasięgami na community ambasadorów i największych graczy na rynku tym jako z największymi zasięgami jako community reprezentatywów. Na polskiej scenie, o ile się nie mylę, mamy chyba dwie takie osoby, to jest Multi i Cygan, a ogólnie no to mówimy o osobach pokroju Skilla, 4LTU, Quickie Baby'ego, czyli ludzi z bardzo, bardzo dużymi zasięgami. Te osoby, one miały dostęp oczywiście pod NDA do informacji wcześniej, dostawały wcześniej maszyny na konta prasowe i na przykład w noc przed opublikowaniem danej maszyny na aukcji mogli sobie posiedzieć, potworzyć materiały i żebyście wy w dniu aukcji takie materiały mieli. Ja takiej możliwości nie miałem, to jest raz. Dwa, nie zawsze miałbym czas, żeby coś takiego zrobić, tak? My jako community kontrybutorzy dostawaliśmy te maszyny na konta prasowe w dniu publikacji informacji o tym, jaka będzie maszyna na aukcji. Natomiast ja z racji takiej, że już przecieki z tej aukcji na rykoszecie pojawiły, z tych wszystkich aukcji pojawiły się dużo wcześniej, no to wiedziałem, że dla mnie w grę wchodzą dwa nowe pojazdy, czyli ISU i BZ, bo wszystko to już miałem. T7 miałem, materiał macie, T22 SR miałem, materiał macie, WZ Huilin miałem, materiał macie, więc z mojego punktu widzenia w tej aukcji były dwa interesujące pojazdy do uzupełnienia kolekcji i oba te pojazdy nabyłem. Natomiast kiedy zrobię do nich materiały? No zazwyczaj zrobię to w swoim tempie. Dzisiaj Wargaming naprawdę bardzo mocno rzuca różnymi eventami i żeby być na bieżąco, żeby tworzyć materiały na bieżąco, tak naprawdę nie można by żyć, nie można by nic innego robić poza siedzeniem i non-stop przy kompie i non-stop graniem w WOTA. No a ja raczej w najbliższym czasie czegoś takiego nie planuję, więc u mnie materiały raczej pojawią się z opóźnieniem. Piękny wynik naszego dzisiejszego bohatera, postrzelał, wygrał 15-7. Zerknijmy na screeny. A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitewkę ten Fonfi uzyskał oczywiście odznakę mistrzowską asa pancernego. Widzimy, że nie była to jego pierwsza MK, dużego kolibra i czołgistę kampera. 1492 asysty, 6289 uszkodzeń własnych, 4 fragi i 1689 punktów bazowego expa. Normalnie pewnie tej bitwy bym nie wziął za taki wynik bazowego expa, bo zazwyczaj gdzieś tam te kryteria doboru bitew mam wyżej postawione, ale akurat tak się fajnie zeszło, że ja miałem chwilę, żeby usiąść z kawą, wy podesłaliście kilka bitew, więc proszę bardzo, bitwa Fonfiego jest na kanale. 17 strzałów oddanych, wszystkie trafione, wszystkie z penetracją, to jest niesamowita, niesamowita statystyka. Tutaj na te 6289 uszkodzeń, 3040 na dystansie powyżej 300 metrów. Przejechane niecałe 2 km, na czysto zarobione prawie 200 tysięcy z różnymi bonusami, expa wpadło 4053. Druga bitwa, już widzimy, tu już w ogóle jest ciekawe wyposażenie, bo celność, moduł do celności, Wenta i... Aha, już nie słychać silnika, i moduł do kamo, czego ja akurat bym w ogóle na tym pojeździe nie założył. Dodatkowo mamy dyrektywę do kamuflażu, losowanie na tiery 9. Dzisiaj bohaterem tej bitwy jest gracz o niku Kowu, a w Plutonie był z Mr. Czakusem oraz z Bad Driverem XP. Chłopaki tam są z klanu PBH, a Kowu też jest z tego samego klanu, czyli mamy typowo klanowy Pluton. Losowanie na mapie stepy w trybie obrony, nie ma żadnej arciochy, więc to jest akurat duży plus, żadna kupa z nieba nam nie spadnie.
Jeśli chodzi o wyposażenie na tym niszczycielu czołgów, to tak jak powiedziałem, ja pogram jeszcze więcej bitew, bo masterkę wbiłem w ogóle w dniu, kiedy ten pojazd tylko do gry wszedł. To taki mały spoiler przed moim materiałem. Natomiast jeszcze będę chciał oczywiście zagrać większą liczbę bitew, zrobić ulepszenia polowe i w odpowiednim czasie wrzucić wam oczywiście materiał na kanał. Natomiast wracając jeszcze do tego wątku, co poruszyłem przy pierwszej bitwie, no to sprawa wygląda nawet tak, że jeżeli popatrzycie sobie na moje materiały, to rzadko kiedy jest sytuacja taka, jak było z operacjami świątecznymi, że na bieżąco od razu dostaliście filmy o wszystkich nowych czołgach z paczek, chociaż akurat tam wszyscy community kontrybutorzy dostali pojazdy wcześniej na konto prasowe i coś tam można było zrobić. Natomiast no już na swoim koncie to ja te materiały z pojazdów z paczek robię z dość dużym opóźnieniem i na razie mieliście dwa materiały, bo na dwóch jeszcze jak nagrywam ten materiał nawet emek nie powbijałem, bo ciągle coś jest innego do robienia, albo przez eventy Wargamingu, albo przez różne eventy, które ja wymyślam sobie na Twitchu, tak, wraz z moją społecznością, różne subgole, różne pojazdy. Dlatego też no, nie jestem w stanie być tak ze wszystkim na bieżąco. Natomiast jeśli chodzi o aukcję, no to Wargaming z racji pewnie takiej, żeby nie chciało ujawniać za wcześnie tego, co na aukcjach może być, to wszystkim tych pojazdów wcześniej nie dali. <laughs> Ale niestety teoria teorią, a praktyka pokazuje, że i tak od razu ktoś tam parę puścił, od razu poszedł przeciek o tym, co na aukcji będzie. Więc z mojego punktu widzenia, gdybym ja te pojazdy dostał wcześniej i mógł je ograć, to byście mieli materiały. Ale tak to nie wygląda. Nieraz jak jakieś czołgi wychodzą, to zwłaszcza jak to są jeszcze jakieś czołgi, gdzie są jakieś licencje związane z jakimiś firmami, filmami, to my w ogóle dostajemy to na ostatnią chwilę, więc niestety tak to wygląda. Poza tym prawda jest taka, że jeżeli ktoś chce wziąć udział w aukcji, to i tak weźmie i to, czy ja powiem, czy dana maszyna jest fajna, czy nie, raczej nie ma większego znaczenia, bo jeżeli ktoś jakiegoś pojazdu nie ma, to zazwyczaj i tak się rzuci jak szczerbaty na suchary. Natomiast jeżeli ktoś zasobów ma mało, to pewnie i tak nie będzie w stanie wejść do gry o dany pojazd. Chociaż chyba tutaj zarówno jeśli chodzi o BZ, jak i o tego ISU, to tam te koszty tych maszyn nie wywaliły jakoś mocno w kosmos, bo ja dałem za BZ-ule niecałe 29 tysięcy golda, a można było chyba za 26,5 tysiąca golda ją wyjąć. Jak na 10. tier to wcale nie było, uważam, jakoś bardzo, bardzo dużo. Oczywiście ten pojazd raczej nie był tyle warty, ale chodzi o sam fakt, do jakich wartości to było podbite. A za tego TDK dałem Nie chcę skłamać, 11,5 tysiąca golda? A można go było nabyć chyba za tysiaka mniej, plus minus. Tylko że ja z racji takiej, że no mam ten kanał, tworzę jakieś materiały, to zawsze, zawsze jak jest możliwość nabycia jakiegoś pojazdu, to zazwyczaj ja przepłacam trochę, daję górką, bo zależy mi na tym, żeby ten pojazd znalazł się na moim koncie, bym potem mógł chociaż o nim zrobić materiały. 4 do 5 tutaj Kowu, no też korzysta z bardzo dużego atutu, jakim jest oczywiście strzelanie z dwóch dział. W ogóle dla mnie ten pojazd to jest strzelanie z dwóch dział. Niestety na minus no pancerz szału nie robi, ale dla mnie największą wadą tego pojazdu to jest oczywiście depresja działa. Ja nie lubię pojazdów z depresją działa małą, tu jest 5 stopni, bo to powoduje, że dany pojazd jest raczej sytuacyjny, nie jest tak uniwersalny. Zobaczymy, jak będzie mi się tym grało w dłuższej perspektywie. Natomiast jeśli chodzi o fantanki, mam BZ, mam Skodę T56. Jeśli chodzi o TD-ki premium, mam kilka innych, które wolę bardziej. Jeśli chodzi o uniwersalnego TD-ka radzieckiego, wolę Su-130PM, ale <clears throat> przepraszam, ten pojazd czasami też, tym pojazdem też czasami można zagrać, no bo nie oszukujmy się, walnięcie z dwóch dział robi robotę i daje banana na ryju. Ale wydaje mi się, że tak naprawdę i ten pojazd, i ta BZ, jej głównym celem tych maszyn było po prostu wydojenie ludzi z zasobów, bo ani tamta dycha nie powinna podbić randomów, ani ten TEDek nie powinien podbić randomów w momencie, kiedy macie takie pojazdy jak Turtle, Kari, jak Tigera, Prototype i kilka jeszcze innych naprawdę dużo bardziej uniwersalnych premek, jeśli chodzi o TEDeki ósmotierowe. Akurat TEDeki ósmotierowe są bardzo, bardzo liczne i tam jest bardzo dużo maszyn, które no, mogą wzbudzać spore zainteresowanie wielu, wielu graczy. Czy zobaczymy, jak dalej będzie z dystrybucją tego typu pojazdów, bo pamiętajmy, że takie pojazdy jak Mars, jak Gonzalo, Mars to oczywiście jest tylko kopia Progetto, no ale mimo wszystko, które były wcześniej w tego typu aukcjach, one jakoś chyba zbyt często w normalnej sprzedaży się nie pojawiały. 4420 uszkodzeń zrobione, 8 do 8, niecałe 4 minuty do końca bitwy. Oczywiście dla naszego bohatera dużym plusem jest to, że on jest po stronie broniącej, więc jeżeli przeciwnicy nie przycisną, to nic tak naprawdę z tego ataku u nich nie wyjdzie. W sensie, no jeżeli przeciwnicy nie przycisną, nie będą chcieli zaatakować, wystarczy, że czas upłynie i nasz bohater tak czy siak tę bitwę wraz z plutonowymi wygra.
Też patrzyłem, jakie było zainteresowanie tymi maszynami. To wiele czasu jednak było potrzebne do tego, żeby pojawiła się liczba chętnych na dany pojazd, czyli przez większość godzin, kiedy te aukcje były otwarte, to nie było informacji o graczach, więc nie było też chętnych aż tylu. Co może pokazywać, że no niekoniecznie wszystko, co zostanie od tak wydane, gracze się od razu na to rzucają, chociaż z drugiej strony potem pojawiają się wydarzenia typu warsztat i nagle ludzie rzucają się na te dychy niesamowicie, niesamowicie i bardzo, bardzo szybko dane pojazdy schodzą, więc ciężko też twierdzić tak naprawdę jakie jest podejście graczy do tego typu eventów. Pamiętam, jak było z Gonzalo chociażby z tą aukcją w tamtym okresie, to tam nie wszystko im schodziło i niektóre pojazdy do końca nie miały nawet, nie miały oferty konkurencyjnej. Wydawało mi się, że tutaj się gracze bardziej na to rzucą, no bo jednak po operacjach świątecznych mieli więcej golda i więcej kredek, ale jednak dużo osób miało też przygotowanych free expa i się z tego powodu zawiodło. Oczywiście free exp będzie pewnie do wykorzystania w jakimś warsztacie i tam już może przez to, że ludzie gdzieś tam sobie też tego free expa więcej przygotowali, może to przez to też takie zainteresowanie dychą będzie większe. No i też 10. tier budzi jednak zawsze większe zainteresowanie, chociaż też wydaje mi się, że po materiałach niektórych ludzi o zbyt dużym, o bardzo dużych, o zbyt dużym, ale bym powiedział, o bardzo dużych zasięgach, tak, pokroju Kulki Baby'ego, które niekoniecznie chwaliły chociażby BZ 10-tierową, więc część ludzi może faktycznie oglądając taki materiał stwierdziło, że nie warto wydawać tyle golda za jakąś przeciętną dychę. Ale przypominam cały czas, że wy jako osoby, które interesują się tą grą poza przyjściem, odpaleniem i graniem, tylko oglądacie jakieś streamy, YouTube, materiały z tą grą związane, to i tak stanowicie pewną awangardę. Jest niewielkie grono ludzi zainteresowanych tą grą, która tak mocno śledzi wydarzenia z nią związane. Większość osób po prostu ma to głęboko gdzieś i sobie gra i sobie kupuje jakieś czołgi i bierze udział w licytacjach, kompletnie nie interesując się, czy one są dobre, czy nie. Ważne, że są nowe. A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitewkę Kowu uzyskał odznakę mistrzowską asa pancernego, napierdzielił ponad 7000 uszkodzeń, 7233 uszkodzeń własnych, 511 asysty, duży koliber, czołgista kamper, ogromna przewaga nad resztą drużyny, jego plutonowy zrobił 2,5 tysiąca i tutaj Kolejny był Progetto 2400, to były jedyne pojazdy, które przekroczyły 2000 uszkodzeń. Koledze w Kalibanie aż tak ta bitwa nie siadła, no ale jak Kowu nastrzelał tyle, no to nie ma co się dziwić. 27 strzałów oddanych, 24 trafione, 20 z penetracją, na te 7233 uszkodzenia, aż 5,5 na dystansie powyżej 300 metrów. Na czysto zarobione niecałe 94 tysiące kredytów, expa wpadło 2818. Chłopaki, dzięki za podesłanie mi tych powtórek, bo dzięki temu mogłem się odnieść troszkę do samych aukcji. Pewnie WG za jakiś czas znowu coś takiego zrobi, bo to też się stało regularnością. Pytanie, jak bardzo będą atrakcyjne pewne pojazdy. Też nie oszukujmy się, jeżeli dana maszyna jak T22SR czy WZ Huilin pojawia się po raz kolejny, to też nie budzi już takiego zainteresowania, bo goście tacy jak ja, którzy kiedyś to kupili i wydali na to dużo więcej pieniędzy niż to było warte i dużo więcej pieniędzy, mówię o wartości tam kredytów, nieważne zresztą czy kredytów, czy golda, niż to ma miejsce teraz, no wiadomo, że gdzieś tam ten rynek jest już nasycony. Też większość z tych pojazdów poza jakimiś wartościami pseudokolekcjonerskimi do gry niczego nie wnosi i może to i dobrze, bo no ja nie jestem wielkim fanem, żeby taką dziewiątkę czy dziesiątkę naprawdę mocną puszczać, naprawdę bardzo, bardzo mocną puszczać na tego typu aukcjach. Też ile? Aukcje pewnie się pojawiają z 2 razy do roku, o ile dobrze pamiętam, 2 warsztaty są do roku, no to to już są spore, spore zasoby do wydania. Myślę, że wielu z nas się też nauczyło już na przykładzie tych warsztatów, że nawet jeżeli macie już większość linii wyekspionych, to warto sobie gdzieś kisić sobie te różne schematy, bo potem możecie sobie zbić cenę takiego czołgu z warsztatu. Dużo osób, które gra w klanach, korzysta z rezerw klanowych, rezerw osobistych, może sobie nawet podczas takich operacji świątecznych nakisić trochę free expa i przez to taki pojazd z aukcji jest dla nich łatwiej dostępny, z aukcji, przepraszam, z warsztatu taka dycha, o ile oczywiście nie zależy nam na jakimś numerku, bo zazwyczaj rzucają się na te numerki ludzie, którzy mają dużo jakiejś waluty, kupują to w kilkanaście sekund i tyle, a jeżeli wydajecie inne już, łączycie różne waluty, no to zabiera wam to więcej czasu. Oddzielną kwestią zawsze pozostaje to, po tym, ile wydacie hajsu na daną maszynę w tego typu aukcji czy warsztacie, ile potem bitew w tym gracie, bo jeżeli dużo, no to coś takiego ma jak najbardziej sens. Ja zazwyczaj nie gram zbyt dużo takimi maszynami, tylko że ja patrzę na to też z innego punktu widzenia. Nagrywam materiały na kanał, pogram na Twitchu, ale jeżeli jesteście osobami, które nie lubią grać zbyt często konkretną maszyną albo kilkoma maszynami, tylko lubicie grać różnymi pojazdami, to pewnie wydacie dużo hajsu wirtualnego na to, czy tam golda, czy kredytów, pogracie trochę, a potem pojazd się kurzy, więc Już pewnie po kilku tego typu eventach też trochę inaczej do tego podchodzicie. Jak to nagrywam, jak nagrywam ten materiał, to nic o żadnym warsztacie nie wiadomo, no ale wydaje mi się, że to jest kwestia czasu, kiedy się coś takiego pojawi. Eventów w WOcie pełno. Ja wam będę wrzucał informacje na tyle, czy materiały na YouTubie w takiej częstotliwości, w jakiej po prostu mogę. Zachęcam, żebyście zaglądali do zakładki społeczność, zaglądali do moich mediów społecznościowych, czy na Facebooku, czy na Instagramie. Jak macie te platformy, to wejdźcie sobie w opis i dołączcie do mojego Facebooka albo do Instagrama. Tam jest mi łatwiej czasami podrzucić wam jakąś informację, nawet jeżeli nie mam możliwości nagrania filmu. Bo chociażby na takiej aukcji mieliście podrzucony filmik o T22SR czy o TL7. Okej, te materiały już trochę czasu miały, ale o TL7 był w miarę młody, więc czasem nawet takie podrzucenie linka może wam pomóc w jakimś wyborze, czy faktycznie brać udział w jakiejś licytacji, czy też nie. Więc zachęcam, nie wszystko musi być wrzucane codziennie jako nowy film na YouTubeku. Dziękuję za dzisiaj, życzę wam miłego dzionka, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!